Najgorszy chłop stanęliśmy. Dobra, wrzucam awaryjki, jazda. Tutaj idealnie, patrzcie, dwa miejsca parkingowe zająłem. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Robloxika na najlepszym polskim serwerze, czyli P C D Polish Car Driving. I proszę państwa, dzisiejszy odcinek zacznijmy od zrobienia tego zafajdanego prawa jazdy, powiem tak, no bo ile można jeździć bez prawa jazdy? Zdałem przed chwilą egzamin teoretyczny, prawie na maksymalną ilość punktów, więc teraz trzeba zdać jeszcze egzamin praktyczny. Jeżeli wam dzisiejszy odcinek się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie także na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. No mam nadzieję, że nie będzie skuchy i zdamy sobie na spokojnie teraz ten egzamin. Proszę bardzo, chociaż korci mnie, żeby Ctrl i P sobie nacisnąć dla zrobienia screenka, aczkolwiek mam wrażenie, że to się dobrze nie skończy, jeżeli bym tak zrobił. Także zrobię sobie screenka o powiedzmy pyk takiego pod F dwanaście. Dobra, jedziemy na spokojnie, mamy jeszcze dziesięć sekund, żeby tutaj dojechać. I proszę państwa, egzamin zdany, po raz już chyba dziesiąty, jak nie, jak nie kolejny. Mamy zero punktów w końcu. Możemy znowu zdobywać punkt, w sensie nie, no dobra, nie powinniśmy tego robić. W dzisiejszym odcinku e, skupię się przede wszystkim na waszych komentarzach i wasze komentarze będziemy weryfikowali, będę odpowiadał na wasze pytania i... A, o, kurczę, ty, kościół otwarty. I będę ten, i będę sprawdzał rzeczy, o których właśnie tutaj pisaliście, a co się jeszcze wydarzy, tego nikt nie wie, nie? Bo zawsze mogą się rzeczy niespodziewane w trakcie odcinka wydarzyć. Dziękuję bardzo za bardzo dużą aktywność pod ostatnimi filmami i możliwe, że jeszcze dzisiaj pojawi się też odcinek na głównym kanale z P C D, gdzie na pewno będziemy sobie testowali zarabianie na najlepszym aktualnie traku, aczkolwiek te trasy na Darłowo. A jeżeli chodzi o Darłowo, to tepnijmy się na respa i obczajmy pierwszą rzecz, o której mi pisaliście, bo sprecyzowaliście, gdzie na stacji paliw znajduje się ponoć jakaś tabliczka, którą powinienem znaleźć. Oczywiście, tak jak wspominałem, zostawcie proszę łapę w górę pod tym filmem dla podwyższenia jego zasięgów oraz możecie napisać w komentarzu R B E sześć, tak jak nazwa samochodu, którym dalej będziemy jeździć, ponieważ tak na dobrą sprawę, no nie do końca przetestowaliśmy go sobie ostatnio. Teraz sobie w ogóle zobaczyłem, że on ma dwieście pięćdziesiąt dwa V Maxa. Sprawdźmy sobie, ile ma takie B M W. dwieście... Ej, to B M W dwa... Dobra, to jest kombi w sumie, a sprawdźmy, ile to B M W ma. dwieście dziewięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia koni. czterysta dwadzieścia koni to ma... To ma sto siedemdziesiąt jeden koni tylko?
Okej, dobra, to R B to jest jakieś przereklamowane. Ja nie wiem, dlaczego ono jest takie drogie w takim razie. Bez kitu, ty, dla, dlaczego... Okej, dlaczego to R B, w sensie to Audi jest takie drogie, jeżeli <laughs> faktycznie jego V-Maxik jest taki dosyć średni i konie mechaniczne są słabe. Dlatego on mi się wydawał taki dosyć cienki ten samochód, nie? No to już wszystko jasne. Oczywiście dziękuję bardzo za komentarze dotyczące klawisza N na klawiaturze yy, przy jeździe samochodem. Aczkolwiek ja już wielokrotnie się wypowiadałem, że ja po prostu świateł do jazdy dziennej nie lubię bardzo. One nic kompletnie mi nie dają, więc ich kompletnie też nie używam, nie są pod ręką dla mnie. E, prędzej nacisnę H, zdejmując e, jakby z klawisza D palec, niż wezmę drugą ręką nacisnę klawisz N. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Tutaj ponoć powinienem sprawdzić pod stacją paliw i powinny znaleźć się tutaj gdzieś informacje i faktycznie coś jest pod stacją paliw. Stanowisko wyłączone z użytku. E, przepraszamy, chwilowy brak paliwa Verwa Diesel, Verwa dziewięć osiem, Verwa dziewięć pięć, Autogaz L P G. To jest dosłownie tutaj o na dole, pod dystrybutorem. Z tej strony znajduje się w ogóle stanowisko wyłączone z użytku. A, ty! A to jest sprytne! Bo to w takim razie rozumiem, że jeżeli chcieliby zablokować stację paliw, to wyciągają po prostu teksturki spod spodu, nie? Które już czekają i nie muszą robić nowych. I tutaj tak samo, przepraszamy, chwilowy brak paliwa Verwa Diesel, Verwa dziewięć osiem, Verwa dziewięć pięć, Autogaz L P G e, i tak samo. Okej, to jest, to jest ciekawa w sumie opcja. A tu co to? Przepraszamy, chwilowy brak paliwa Verwa Diesel, tankowanie tylko do zbiorników pojazdów mechanicznych, maksymalny limit tankowanego paliwa pięćdziesiąt litrów. Dobra, to to było w trakcie jakiejś aktualizacji, czy, czy kiedy? Czy jak były te dymy na stacjach paliw w ogóle? Okej, to, bo to, że na przykład jakieś słupki a, czy coś są wypchane pod ziemię tak jakby, no to ja sobie zdaję sprawę, nie? Mamy, mamy jakiegoś propa, który żeby ładnie wyglądał, musimy jakby umieścić go choć trochę pod ziemią. No to ja bardzo dobrze to rozumiem. A, ale, ale ciekawią mnie te tabliczki i to, że faktycznie pewnie, wiecie, no pewnie to po prostu było zablokowane najzwyczajniej w świecie. O, tutaj o, była blokada, tutaj i nie można było przejechać. Ja to bardzo dobrze rozumiem i w sumie jest to fajna metoda, ale ciekawi mnie teraz inna rzecz, bo przecież jeżeli coś takiego jest tutaj, to może w ogóle inne miejscówki też są tak pochowane, nie? Tylko teraz pytanie do was, jaka miejscówka została na przykład jakiś czas temu zmieniona albo wyłączona z użytku? Mi do głowy przychodzi od razu miejsce tutaj, na przykład, nie? Czekajcie, sprawdźmy sobie to, tę miejscówkę.
Włączę awaryjki, żeby nie było. I teraz tak, sprawdźmy, co jest pod spodem i pod spodem niestety tutaj nie ma niczego. Więc tutaj prawdopodobnie robią wszystko od zera i nie ma czegoś takiego, że po prostu w razie W e, mogliby to podrzucić. Tak naprawdę to można byłoby w ten sposób całą chyba mapę od spodu objechać, ale byśmy się bardzo, bardzo pogubili. A tam co jest? Czekajcie, tu coś znalazłem jednak. Okej, jednak coś znaleźliśmy, coś jednak jest jeszcze. A tutaj są... Okej, faktycznie na tym skrzyżowaniu e, pod Zdzichbudem mogły takie rzeczy się znajdować, ale teraz są tutaj ukryte. Ty, dlaczego w ogóle tak jest? A tu co jest? A bo tu patrzcie, droga była zablokowana. Jakby y, tu była jakaś blokada drogi, na to wychodzi. Chyba że e, to jest, y, jeżeli jest jakieś wydarzenie organizowane przez administrację. Tutaj patrzcie, też są słupki, które powinny się znaleźć też, mogłyby się znaleźć na górze. Może jak jest jakieś wydarzenie właśnie a, i wtedy wyciągają takie słupki, ale okej, tu jest zakaz wjazdu jakiś. Mamy też słupki, pachołki, tutaj o, cała ta droga jest jakby odcięta. No bo w tym momencie ta droga służy do niczego trochę, nie? Ale jest, żeby nie było. Droga jest. Dobra, z tego co czytałem, powinniśmy się też udać do Sławna, bo ponoć w Sławnie też znajduje się rzecz, a, a to bodajże Ochotnicza Straż Pożarna, czy, czy Państwowa Straż Pożarna. Z tego co pamiętam, właśnie w komentarzu pisaliście o tej straży pożarnej, żebym sobie obczaił, więc to właśnie zrobimy. Proszę bardzo, jakiś zieloniutki taki sobie wezmę a, a, samochodzik. Kurczę, dobra, no potestujemy na razie. Fajnie jakby się dzień zrobił, byłoby miło. Dobra, ale gdzie to jest? Ja sobie pozwolę tutaj przeczytać wasz komentarz, na przykład dźwięk pikania równa się Tesla A I, czyli boty jeżdżą Teslą. Kup Audi za sto pięćdziesiąt tysięcy. No kupiłem, halo. E, wiesz, że w Domasławicach jest wrak B M W serii E pięć E trzydzieści cztery. O, tego nie widziałem, trzeba to będzie sprawdzić jeszcze, te Domasławice. Eee, dobra, gdzie to jest? Gdzie to jest? Straż pożarna była straż... O, Hogaty w Sławnie jest straż pożarna i będzie można gasić pożary? Okej, dobra, to nie jest to, co ja, co ja chciałem znaleźć. Eee, oho... O H P może? Nie. E, Ochotniczy Hufiec Pracy, no dobra, O S P jak już. O S P też nie ma. Ej, no czytałem o tej straży pożarnej dopiero co przed chwilą, przepraszam, ale... No, ale ten... Yy, dobra, gdzie to jest? Pod stacją benzynową, tu właśnie pisaliście, policyjna prowokacja, oczywiście. O! W Sławnie koło numeru sześćdziesiąt, dobra. To tego szukamy. Sławno numer sześćdziesiąt jest celem naszym. Tylko gdzie jest Sławno numer sześćdziesiąt? To jest pytanie. Dobra. Jakie tu mamy Sławno?
Okej, tego się chyba nie dowiemy. Mi się wydaje, że wiecie gdzie to może być, gdzieś na zewnątrz. Pojedziemy najpierw na zewnątrz, poszukamy tutaj Sławno numer sześćdziesiąt, a jeżeli tu nie będzie, to wrócimy się i poszukamy w drugą stronę. Sprawdźmy właśnie, jakie numery tu są. sto trzydzieści, okej, to zdecydowanie nie jest numer, którego potrzebujemy teraz. A, to nie jest zdecydowanie ten numer. sto trzydzieści dwa, okej, robimy zawrotkę. Robimy zawrotkę, proszę bardzo. I jedziemy dalej, jedziemy centralnie do miasta na ten moment. No proszę państwa, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle napisaliście, że, że kojarzycie Admirosa, bardzo dobrze, bardzo cieszę się w takim razie, bo z Admiroskiem tutaj gramy. Dzisiaj też graliśmy zresztą z Admirosem, z Flotarem, z Maxem, Chuckenem i Rockim, też w Letala chociażby. E, graliśmy w Brain Show, widziałem, że już jest na kanale chyba Rocky Dogi Plus, czy, czy coś takiego, to też zapraszam. Można sobie obczaić. Gdzie jest sześćdziesiąt numer? siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć. Dobra, tu jest... E, tutaj spadają te numery. sześćdziesiąt jeden. Jest! Faktycznie! Patrzcie na to, mamy! Pań... I to jest P S P, to nawet nie jest O, OSP, Jezu, O H P. <laughs> Chłopiec z pracy mi się przypomina, no co mogę poradzić? No może się przypomnieć czasem, nie? Dobra, zróbmy sobie od razu screena, patrzcie na to. Państwowa Straż Pożarna, no, nowa, nowiutka, tego nie było tutaj faktycznie. E, ewentualnie nawet tak możemy zrobić. Państwowa Straż Pożarna odkryta. Dziękuję bardzo, widzicie, to jest właśnie to, wy mi napiszecie, ja to później sprawdzę. Można to później pooglądać w jakiś sposób. Dobra, ale powinniśmy tego wrzucić przynajmniej, bo tak się stanęliśmy jak... Jak dziamdziak jakiś, czekajcie, tutaj tak do tyłu. O kurde, no jak, jak najgorszy chłop stanęliśmy. Dobra, wrzucam awaryjki, jazda. Tutaj idealnie, patrzcie, dwa miejsca parkingowe zająłem. Jeszcze na chodnik wystaje, super. Dobra, wchodzimy do środka, sprawdzimy, co tutaj słychać na straży pożarnej. O nie, nie mogę wejść do... O, patrzcie. Tutaj się pojawia mm, jakby ikonka ręki, więc oznacza to, że będziemy wchodzić tutaj przez naciśnięcie klamki. Aczkolwiek w tym momencie klamka jeszcze nie działa. Podoba mi się to, mega fajna sprawa. Czekam w ogóle, jak będzie sytuacja do obczajenia tych rzeczy, bo kontaktował się od, ze mną ostatnio właśnie Amax, który pisał, że będzie szansa pokazać wam i przetestować jakby wcześniej nowe rzeczy z aktualizacji, więc liczę na to, że niedługo się bez kitu odezwie i że dam radę coś wam pokazać. Dobra, fajny, mamy tutaj makietę do... E, właśnie do czego to jest? Do, do, do gaszenia pożaru jakby, czy też do wchodzenia na przykład na ten budynek? Do czego taka makieta służy? Jeżeli ktoś z was, nie wiem, jest w O S P czy, czy coś, to może odpowiedzieć. Ja się mogę zawsze Z P G jeszcze zapytać, który jest strażakiem w P S P. No dobra, e, sprawdźmy sobie kamerą do środka, wiedźmy. Czyli tak, mamy, o, o, oświetlenie i brama wjazdowa, to ma nawet opisy swoje, ładne, fajne, podoba mi się to. Czekajcie, i to ma nawet, jest! Przedsiębiorstwo Elektrotechniczne J K L, Stary Rynek Słupskiej. Fajne, to jest, to jest dbałość o szczegóły, proszę państwa. Mamy straż, mamy ambulans, ty! I to są, to są serwera P C D? Patrzcie, Ustka, Sławno, Bobolice, Karwice. To jest yy, w tym, w Darłowie, jak rozumiem. Ty, nawet są ziutki yy, na jakimś ochrzczeniu pewnie tej miejscówki. A to nie jest po prostu tutaj? W sensie to, to nie jest gdzieś w tej okolicy nawet zdjęcie zrobione? Są screeny, jest straż pożarna, proszę państwa. Mamy tutaj napisane, jest, co to jest, Oktan, tak? To jest na Sławnie, wyjazd ze Sławna, ten taki kolejny. A, okej. I mamy tutaj jeszcze jednego screena. To można, wiecie, uznać jako taki sneak peek jednocześnie. A to co to jest za droga? Mamy tutaj sporą drogę, tutaj dużo osób się zatrzymało, jest przejazd... Co jest? Czemu jest przejazd zatrzymany? Może to z eventów są fotki przy okazji. Dobra, obczajmy, co jest w środku. Jakieś radyjka, miejsca, żeby sobie usiąść, miejsca e, na e, wozy strażackie. Tu jest wyjazd z tyłu, wyjazd z przodu. Są ubrania e, Państwowej Straży Pożarnej. Fajne, mega fajne rzeczy się szykują na serwerze. Jest W C, a czy w W C coś jest? Ej, jest W C nawet zrobione, fajnie, super, podoba mi się to. E, teraz sobie obczajmy e, dyspozytornia. Ej, to wszystko jest przygotowane. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Mamy Morze Bałtyckie opisane. E, mapa taka jak e, teraz mamy na serwerze dostępną oraz mapa administracyjna województwa zachodniopomorskiego. I gdzie my się tutaj się znajdujemy? Mamy Darłowo, e, Postomino, Sławno i Malechowo w sławieńskim powiecie. Jak to jest w ogóle daleko? Tak bym sobie obczaił. Ja tutaj nie byłem nigdy, wiecie. Eee, Kołobrzeski, Szczecinecki, Świdnicki, Łobeski? Kurczę, Drawski, Drawsko-Pomorskie. No to kojarzę w sumie Drawsko.
Kamień, Kołobrzeg. A, bo to jest w tym miejscu. Dobra, już wiem, w którym miejscu to się znajdujemy przynajmniej. Mamy tutaj rurę zjazdową. To wygląda, jakby się mogło otwierać. Oprócz tego, co mamy jeszcze w środku? Salę jakąś posiedzeń, czy stołówkę po prostu. O, puste pomieszczenia, e, kuchnia, miejsce do relaksu oraz sala fitness, w której są jakieś hantelki, maty e, oraz te... O, to jak w szkole były takie, pamiętam, w szkole podstawowej przede wszystkim, nie? I tutaj do wymyk, odmyk, że można było zrobić. Fajne, podoba mi się to. Fajnie, że jest coś takiego e, zrobione tutaj. E, to jest przy aptece przy okazji. No, to jest faktycznie Sławno sześćdziesiąt. Gdyby to ktoś szukał, to, to tutaj jest ta Państwowa Straż Pożarna. Okej, fajne, fajne. Podoba mi się bardzo. Fajnie, że, że coś takiego zrobili. E, już się nie mogę doczekać, aż będzie to aktywne i po prostu będzie można sobie w ten sposób też pograć. To jest mega akuratnie dobra, dobra rzecz i czekamy na Państwową Straż Pożarną. A teraz jedziemy dalej i sprawdzę jeszcze sobie przy okazji coś z waszych komentarzy. Dobra, podjedźmy kawa... A tu co się wydarzyło? Ej, widzieliście? Coś, coś się wydarzyło? Dobra, z waszych komentarzy wynika, że przystanki autobusowe, które ostatnio w okolicy właśnie Domasławic czy Darłowa widzieliśmy, że są to przystanki autobusowe, które są faktycznie e, aktywnymi przystankami i można do nich jechać, e, biorąc sobie e, kategorię po prostu gracza tranzytowego. Także to też jest jakaś rzecz, którą będziemy musieli w przyszłych odcinkach sprawdzić. O, tutaj nie byłem w sumie nigdy na tym parkingu. Okej, dwieście metrów, aha, dobra, bo to jest wyjazd ze Sławna, dobra, to, to nieważne. E, jeszcze raz przeniesiemy się do Darłowa, bo dobrze byłoby do Domasławic wpaść i obczaić sobie ten wrak B M W, o którym też daliście znać. Gdzie był ten wrak, jak on wygląda, wiecie, teraz jest dzień, więc w ciągu dnia to też więcej troszeczkę zobaczymy jednak niż w nocy. E, tylko za daleko sobie polecieliśmy. Kolor sobie obczajmy, weźmy sobie jakiś taki krwisty czerwony, proszę bardzo, nawet nie. To jest turyńska czerwień, o, bym powiedział. Turyńska czerwień, po G T A rozpoznaję takie kolory, jakbyście się zastanawiali. Bo ja słyszałem kiedyś, że człowiek to rozpoznaje trzy kolory, ale <laughs> nie będę tego żartu opowiadał dalej, to nie... No dobra, to był głupi żart, nie słyszeliście go tak naprawdę i nie wpisujcie go i nie googlujcie, ok, dzięki. Dobra, yy, i nie powtarzajcie przede wszystkim. To był głupi żart, niepotrzebnie w ogóle o nim wspominaliśmy. A to co to jest? Po prostu tak to sobie wygląda. Dobra, szukamy tego wraku.
Gdzie znajduje się ten wrak? A tutaj mamy kamper, domki letniskowe. A piękne domki letniskowe. Tutaj mamy Freddy'ego Fazberga. O, w ogóle słyszałem od Admirosa, że już się zapowiada Poppy Playtime Chapter trzeci, coś takiego, na trzydziestego stycznia chyba w ogóle słyszałem. To tajne info Ad- Admirosa, że już wiem, że będą na pewno czatowali na coś takiego. No ale ja to wiecie, ja... Ej, w sumie może... Może już po tym odcinku, może jutro FNAFik jedyneczka, co wy na to? Tylko to też będę potrzebował, kurczę, wtedy jakichś podpowiedzi na odcinkach z FNAFa, bo ja kompletnie nie mam pojęcia, na czym to polega, nie? E, ta gra. Dobra, a co to, to, co to, to, to jest w tym miejscu? Dobra, do rowu sobie podjadę. E, włączymy awaryjki. Co to jest za miejsce? Dlaczego to jest otwarte? Rusko czternaście. Czy w tych shopach coś się znajduje? Pewnie nie, dokładnie, niczego tu nie ma, to, ale takie pootwierane jest, okej. Nie boją się, że ktoś mógłby się włamać. Dobra, rozumiem. Jasne, nie ma pro... Ej, dlaczego tu jest palma? Dobra, teraz dopiero zwróciłem na to uwagę. Dlaczego tu jest palma? <laughs> To, to po pierwsze, pierwsze primo, jak to mówił Ferdek zawsze. Pierwsze primo, dlaczego to jest palma? A po drugie primo, gdzie jest kurcze yy, ten, gdzie jest kurcze, o, tu jest świetny, piękny domek letniskowy. Najlepszy, przepiękny domek letniskowy. Ale tak, tak naprawdę mówię, że, że ten domek letniskowy jest całkiem w porządku i ładnie wygląda. Mógłbym w takim sobie zamieszkać na jeden dzień na przykład, jakbym pojechał nad morze. Wcale by to się dużo nie różniło w mie- od miejsca, w którym spałem, jakby będąc w Gdańsku, nie? Jak robiłem trasę po całej Polsce. Dobra, proszę państwa, mamy tego złoma. Czy to jest to B M W, tak? To jest to B M W E pięć, seria coś tam, coś tam, o którym pisaliście. To jest to, także <laughs> robię zdjęcie z moim ulubionym e, śmietnikiem. O, dokładnie tak, proszę bardzo. Co się w środku znajduje? Jakaś folia, zgrzewka napoju e, i tyle. No i złom, dosłownie, to jest, to jest przy śmietniku. To jest równie dobrze można powiedzieć, że tu jest śmietnik, także no, no cóż. Tak to wygląda, proszę państwa. To jest prawda w oczy kole, nie? I boli po prostu, że, że ktoś prawdę powiedział na temat B M W. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.